Ja wiem, że takie pytania nie są najlepsze, ale pewnie oglądają nas też młodzi ludzie z innych branż. To co by pan im doradził? Jak mają się zachować, jak mają myśleć w tej sytuacji o swoim zawodzie, o swoim przetrwaniu z tych innych branż, które no nie są tak z gruntu przygotowane na dużą niepewność?
Niech kombinują. Ja myślę, że młodzi ludzie, to jest super w młodych ludziach, że młodzi ludzie po prostu potrafią się zaadaptować do każdej sytuacji. Mają do tego energię, siłę, niech kombinują. Naprawdę, najlepsze, co młody człowiek potrafi zrobić, to kombinować. Ja uważam, że jak człowiek chce coś wykombinować, to zawsze coś wykombinuje. Może warto niekoniecznie na serio trzymać się swojej branży, to znaczy, żeby nie rozczarowywać się tym, że jak się obrało jakąś już ścieżkę zawodową, to teraz, jeżeli ona nie jest w stanie się zrealizować, no to nie wiem co, to jakaś frustracja z tego powodu. Ja wychodzę z założenia, że talentu czy umiejętności nigdy się nie straci. Jak już człowiek posiadł jakąś wiedzę, to naprawdę ją ma. Może ją tylko rozwijać i dalej, trenować, no nie wiem jak to nazwać, kultywować tę wiedzę. Ale to, co już mamy w plecaku, to już mamy, więc nikt nam tego nie zabierze i zawsze jak będzie sposobność albo okazja, to możemy do tego wrócić. A warto być elastycznym.